Gotujemy jeden brokuł, całą główkę. Oczywiście, żeby był taki mm, al dente, żeby nie był całkiem rozgotowany. Jak już go ugotujecie, to poczekajcie, żeby ostygł. Dobra, jak widzicie, ja już pomalutku siekam sobie nożem brokuł. Jak najdrobniej go pokrójcie. I ważna sprawa, jak już pokroicie cały brokuł, no to potem trzeba go odcisnąć z nadmiaru wody. Zaraz Wam to pokażę.
Zaraz Wam pokażę, ile on ma jeszcze w sobie wody. Popatrzcie. Widzicie? Odciskamy go z nadmiaru tej wody.
Po odciśnięciu brokuł ląduje do miski, teraz lądują przyprawy. Dajemy pół łyżeczki sproszkowanej cebulki. Dalej dodajemy pół łyżeczki czosnku sproszkowanego i teraz tak, jeżeli brokuł będzie słony, no to soli już nie dodajemy. Jeżeli będzie za mało słony, to troszeczkę tej soli dodajcie. No i teraz całość dokładnie ze sobą mieszamy. I teraz tak, do szklanki dajemy dwa całe jajka i musimy je rozbełtać widelcem bardzo dokładnie. Jak już to zrobicie, no to te jajka wlewamy do brokuła. Następnie bierzemy jedną pełną szklankę mozzarelli i dodajemy ten ser do miski.
Dalej bierzemy tarkę, ser parmezan i ścieramy tego sera tak ze dwie trzy stołowe łyżki. No i teraz wszystko dokładnie ze sobą łączymy, tak żeby była jedna spójna masa.
Teraz bierzemy blaszkę, matę do pieczenia. Jeżeli takiej nie macie, to bierzemy papier pergaminowy i wykładamy całą tą masę na blachę. Następnie moczymy dłoń w wodzie i wilgną dłonią formujemy placek. Możecie zrobić to łyżką, ale będziecie się bawić, także polecam użyć dłoni.
No i teraz jeszcze troszkę ścieramy ser parmezan. Tak delikatnie, tylko żeby ładnie się od góry zapiekł. Wyrównujemy sobie jeszcze boki i idziemy grzać piekarnik.
Do nagrzanego piekarnika wkładamy ten spód, ten cały placek na równe dwadzieścia pięć minut.
Po dwudziestu pięciu minutach tak to będzie wyglądało. Teraz czekamy, aż ten spód ostygnie.
Jak już ten spód ostygnie, no to kroimy sobie takie kanapki w prostokąty, w kwadraty, w kółka, w co tam chcecie. No i tego typu kanapki jemy na ciepło, na zimno z różnymi dodatkami, jak chcecie. Jeżeli nie chcecie takich kanapek brokułowych, to możecie ten spód użyć na przykład jako spód pod pizzę i też będzie elegancko. Także polecam, zróbcie, zostawcie łapkę i tak dalej. No i do usłyszenia. Smacznego.
Pycha. Mhm. Mega dobre.